O, jedzie synek do domu, jeszcze raz przejedzie kółeczko i jedziemy. Przewracarka konna jedzie. Kółeczko dookoła zrobi. Pokosy są ładnie zrobione. Piątka z ruskami. Chłopakowi się spieszy, bo już chce jechać pewno gdzieś, a ja go jeszcze gonię do roboty. Ech. Mówię mu, jak jeszcze jedno kółeczko, tam jest gruby z kraja, to przejedzie. A widać koło rowu, przeleci szybko dookoła i będą pokosy rozbite. Jutro jest święto niby, ale ach kurde, jakoś to sobie damy radę. Przyjadę później z grabiami, jeszcze coś tu porobię, troszkę poprawię, gdzie niegdzie jeszcze. Ruski tak chodzi, jak widać. Tu tak pokosy robię, takie troszkę grubsze, nie będzie trzeba tyle jeździć z przewracarką konną, bo to się tuce wszystko, wiecie jak to jest stara przewracarka konna. Na dwa traktory dzisiaj jeździmy ze synkiem razem, on już tam jedzie, o widać go tam daleko na esie jedzie. Miałem esa sprzedawać, ale synek chce jeździć, więc jak zapierdziela. Powodzenia mu. Chce pomóż tatowi, to jak pomaga. Nie ma problemu. Jest tego kawałek, tu jest jedna łąka, tam jest druga łąka. Tu są w sumie trzy łąki, albo cztery, z tego co ja pamiętam. W sumie niewiele, ale a mi to do królic źle wystarczy także. Ja jeszcze podwalę to tu, ten pasek przyjadę za chwilę z grabiami jeszcze, tu podwalą to i lecimy. Tak, widać, młodego muzyka gra, a ja lecę pomału. Bo to trzeba troszkę przewalić jeszcze. Troszkę nie jest tak jeszcze doschnięte. Tu się przeleci koło tego, wszystko ładnie. Nawet rotacyjno dobrze się sprawuje, elegancko się kosiło. Nawet nie. No i tu mi zostaje taki pasek, to jakoś muszę to podzielić wszystko, zagarnąć i będzie git. No. Nie ma tego tu wiele, więc jakoś to stworzymy wszystko. Pomalutku będę jeździł sobie to pomału z grabiami, z tym z grabiorko i podgrabię to jakoś. Jeden pasek zrobię albo dwa tutaj takie jakieś do szpica albo jak, a później grabiami to zepcham albo coś z tym zrobię. Tak żeby było do prasowania jak najlepiej. Wiecie o co chodzi. On już jest tam, zapierdziela chłopak. Goni. Jest tego kawałek. Fajny kawałek jest. W tym roku mi się udało nawet z tym sianem. Bo tak to grubo nie ma tego siana, ale coś jest zawsze. Będzie trochę kostek. O, przeleci tam z boku. Ja lecę, siadam w ruska i jadę. O, młody już jest tam. Jak go widać, uciekł już. A ja siadam i jadę. Ruska. Jedziemy, polimy dziada. Jedziemy jeszcze raz, kółeczko zrobimy i jedziemy do chałupy. Prawie wszystko zrobiłem, ale jeszcze zawsze coś jest takiego, że trzeba poprawić. Sami wiecie jak to jest.
Jutro, żeby było mniej rozwalania, jeszcze przyjedzie sobie z grabiami, bo takie końcówki tam gdzieś niegdzie trzeba podoprawić, bo tą przewracorką tak nie zrobi dokładnie. Podograbić, podograbić to i ma być. Wiadomo, to siano, to się musi zostać zawsze, bo to inaczej by nie było. Tego, bo to się nie da. Coś tam zawsze zostanie, coś tego, jakoś to będzie pomału. Ta kola, to tamto, a jest tego trochę roboty. Aby no coś tam pograbiło. A później jak będą już przesuszone dobrze siano, to się weźmie i po prostu się zrobi takie grubsze troszkę paski. Bo tak, to są takie strasznie cienkie paski. Nawet on tu jeździ, chyba trójką by tu jeździł, zapieprzał. Siana nie ma dużo, także coś jest, ale nie dużo. Dużo będzie kręcenia miał chyba, nie wiem, czy to nie muszę poprawić troszkę. Bo strasznie będziemy kręcić dużo. A kręcimy się dookoła. O, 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 za bardzo skręciłem. Za bardzo skręciłem. To jest właśnie przewracorka. Kurde, muszę przejechać tu z grabiami jeszcze. Łąka nierówno, pierojsko. Tragedia. Tragedia jako nierówno. Ale co zrobić? Lepsza taka niż w ogóle, żeby była. Także tak się to kurde robi teraz. Kurde, u mnie. Będą miały co króle w zimie jeść przynajmniej. Nie będą bidować. A kurom też jest dobrze dać sianka pod dupę w zimie. Bo też jest zimno.
Nie chce mi się skokać, wezmę tak przelecę, może się nie stanie. Tu troszkę jeszcze przejadę, pod słonko jadę, kurde, nic nie widać. Ja pierdzielę. Nie ma tego grubo. No to co? Do cienia wjechałem, elegancko. Trzeba przyjść z grabiami, poprawić końce i zakończyć to na dzień dzisiejszy. Tyle by z tego było. Także to jeszcze mi taki piździk mały został, tak powiem. Muszę to grabiami poprawić, bo nie da rady tego inaczej zrobić. Tutaj sobie dograbię to. Ta przewracarka idzie jak chce, a mnie ona denerwuje strasznie, to Jezus kochany. Albo ja nie umiem, albo ona mnie wkurza. Dobra, srał to pies, jadę do domu. Koniec jazdy. Idziemy się prostować i jedziemy do domu. Tu jest tak. Tu trzeba wziąć to cyk. I cyk. To on kręcić do góry. I będzie szło. I tu wichajster do jazdy. Cyk. Sprzęt przygotowany do drogi. Odblaski są, wszystko jest. Trzeba przyjechać jeszcze po prostu to pozbierać tutaj takie kupecki. Gdzie niegdzie. Grabiami podjechać tutaj szybko. Jeszcze dzisiaj. I by było na tyle wszystkiego. Grabie, widły. Podgrabić troszkę tak gdzie niegdzie to co jest tak widać. A co zostanie, to zostanie. Przejmował się nie będę. Nawet się nieźle wykosiło. No co? Na razie tyle siana. Powodzenia. Wszystkim tak samo. Z sianem.
Tam nie podjeżdżam, bo widzicie, badylek, krzoki już są. Tam już jest ruch. No tak wyszło. Ruski z przewracarką piątką, malutką. Przydałaby się siódemka albo jakaś zgrabiarka lepsza. Jazdówka taka, bo wjechał, pas by zrobił, ciach, ciach, a tak to tym się jeździ, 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 jeździ i końca nie ma. Ale takie moje małe to tylko dużo paliwa idzie. Chociaż ruski mało poli, mi poli od 30. Ja mogę sobie pozwolić. Jednak ruski to jest maszyna. Ja bym miał kupować, to bym pewno kupił teraz jeszcze MTZ-a. Nie kupiłbym już pewno 60, ani 80, ani nic takiego. MTZ-a, bo to mało poli. Wcale się nie dziwię, że ludzie te ruski trzymają. W dobrych cenach, pieniądzach jeszcze oczywiście. Mój to jest troszkę przetyrany już, no nie? Bo to wiadomo, kurde, on robi u mnie, a nie stoi. Ale niektórzy mają. Obciążniki ma, wszystko ma, także on się tak szybko nie zakopie. Dobra. To co wszystkim? Lecimy do domu. Po widełki, po grabełki, bo nie wziąłem. I lecę podgrabiać jeszcze troszkę, bo przewracarką tak ciężko jest podgrabić. Byłoby lepiej, była jaka inna przewracarka, zgrabiarka, a tą to jest tak jak jest. Tak widać. Tak jak widać. Piękna sprawa. Ale troszkę tego towaru jest, więc będziemy robić kostki. To na razie, trzymajcie się.